Czuję, że tobie dropi pierwsza skrzynka. I jeszcze z małej ci dropi skoda.
Co ty gadasz? Lecimy z małej.
Jest, patrz, będzie skoda.
Tak, tak.
Skoda, patrz. Kurwa, skoda. Pierdolę, co się dzieje?
Hehe.
Pan mówił, miał rację, pan miał rację.
Co ty gadasz? Nie znasz się.
Dobra, stroimy se choinkę, bo się wkurwiłem.
Dobrze, dobrze, lecimy.
A tu tylko te piątki wypadają, czy coś takiego, co nie? No tego.
Dobra. Tak, tak. Lampa Gina. Znowu lampa Gina. Kto by się spodziewał?
Dobra, jest kolejny poziom świąteczny akcesory.
O, to ładnie wygląda. Dobra, to ustrojem teraz.
A, fajnie, że se stroicie, nie?
A, przepraszam.
Ja też ustrołem, a tu.
A to bo teraz, bo ten, otwieracz. O. To Matilda, znaczy ten PZ. A mi wszystkie te małe tiery dropły, tak? Wszystkie czołgi jakie są. Bo mi sam, w tamtym roku mi tylko Matilda tej BP nie dropiło, nie wydropiło. Ja już myślałem. Jakiś mały czołg. Aj.
Nie, to jest wystawione, tak szczerze. Aha.
<laughs> Ej, czemu ty masz 26 skrzynek?
No ja mam trzeci poziom świąteczny akcesory.
Ty już 12 otworzyłeś?
No.
Ja też po tylu skrzynkach nic nie dropnąłem. Spokojnie.
No ale ty miałeś 11.
No, ale też nic nie dropnąłem. A było coś niebieskiego chociaż?
Nie. Pewnie więcej kredytów do grania ebolą.
No to tylko oki.
Tak, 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 dawajcie więcej. To co, lecimy po 5, nie? Jak jeszcze 3 i po 5. Co wy na to?
Lecimy, widzowie, po 5 potem.
Dobra.
Nie no, dawaj, dropnie ci, musi ci dropnąć. Nie smuć się.
22 skrzynki jeszcze, czyli...
Wierzymy w ciebie. Au.
Jak coś to dokupisz jeszcze za te 12 skrzynek i...
No patrz. OP czołg. OP czołga dropnęli do miejsca, jest już dobrze.
Dobra. Lecimy po 5.
Nie!
Tak.
Ty jesteś normalny.
No tu się, jeden raz po 5.
To jest raz w roku i ty po 5 chcesz otwierać.
Jeden raz po 5.
Będziesz żałował później.
Dobra, DomiXinn wziąłem z 25 skrzynek i się dropa i to jest normalne.
Aha, okej. Ja.
<laughs> Ej, do dzika. Do dzika jest fajne.
<laughs>
No fajnie mi. Do jakiegoś czołgu śmiesznego, useless czołgu.
No. 240 zł.
O.
Dobra, nie, musi być skoda. Wierzymy w ciebie, DomiXinn. Łoki zajebał nam całe szczęście.
Aha. Aha.
Dobra.
Ale masz małe tiery wszystkie.
Dzięki, nie pomagasz mi.
Przepraszam.
Jest dobrze. Teraz, teraz siada. Przedostatnia. Patrz to, niebieskie. Niebieskie jest. Dobra. Zresetuj grę i wejdź do gry. Dropnie ci.
Nie wiem, śmieszne.
<laughs> Nie mogę, kurwa. To jest... Kurwa, stary, przykro mi.
Jeszcze tylko 10 tysięcy złota. Ja pierdol.
Tylko 10 koła.
Ja pierdolę, ale się gra wjebała. Ale